Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj akcja gnój u nas. Będziemy wywalać obornik od dużych byków. Wczoraj tak się sam do siebie śmiałem, bo pucowałem trochę Johnny'ego, szyby pomyłem, w końcu kurczę, aż inaczej to wygląda, że mycie, kurczę, detailing, a dzisiaj w gnój. No, także w ostatnim odcinku, jak widzieliście, zwieźliśmy tą jęczmionkę. To też takie aktualności dzisiaj trochę wam poopowiadam przy okazji. Zwieźliśmy też tą jęczmionkę, którą mieliśmy luzem. Te rozwalone baloty, one leżą tutaj wzdłuż kojców. Na polu zostały nam jeszcze dwa balociki, to z ostatnim transportem gnoju najwyżej właśnie sprzątniemy te puste baloty. Tutaj będę musiał jakoś zajechać i trochę cofnąć, bo kombajnem się nie przestawimy, bo jest rozebrany siadło, łożysko na przyspieszaczu. Więc się jakoś tutaj teraz wyprostuję. No i standardowa procedura wybierania obornika. Tutaj w środku nie ma tego za dużo, ale za to jest taka, można powiedzieć, że sama esencja, bo nie waliliśmy słomy za dużo do środka z tego względu, że tej słomy po prostu nie mieliśmy i oszczędzaliśmy. Teraz jest ta jęczmionka, to tą jęczmionkę weźmiemy tutaj, wrzucimy.
Tak samo to ta słoma, która jest rozrzucona wzdłuż tam wygrodzeń na zewnątrz, no to prawdopodobnie, że turem to po prostu łyżką zbierzemy i później pod wiatę jakoś się wrzuci, zresztą to zobaczymy. Jeszcze właśnie przywieźć te dwa rozwalone baloty. To za chwilę też pójdę pod pryzmę, może gdzieś pod koniec odcinka, jak już tutaj temat załatwimy. Bo odnośnie słomy też jest jedna informacja i co? I tutaj z tego kojca jeden byczek wczoraj nam pojechał. Waga 540 kg, pojechał, bo musiał pojechać, zaczęło mu siadać na nogi. Już tak łaził, kuśtykał. Aczkolwiek jak przyszło wejść na wagę, to nagle dostał powera, zaczął tutaj nam trochę szaleć i się wściekać. Na szczęście okazało się, że szczeble tutaj w drabinie paszowej też są na odpowiedniej szerokości, bo tak się rozpędził, łbem się wepchał między właśnie te szczeble, że myśleliśmy, że kurczę przeskoczy na zewnątrz, ale na szczęście nie dał rady. No po prostu musieliśmy go sprzedać, bo później mogłyby być większe problemy, w końcu by nam się kurczę całkiem położył i albo ubój z konieczności, albo gdzieś tam sprzedawanie takiego leżaka. Więc woleliśmy go pozbyć się zawczasu, już chodził właśnie taki trochę pokrzywiony, gdzieś te stawy z przodu mu kurczę zaczęły wysiadać. No czasami tak bywa. Jest to chyba druga sztuka, która sprzedaliśmy z tego powodu. Wcześniejsza to chyba jeszcze było na uwięzi, tutaj stał jeden taki, który też już leżał przy żłobie, praktycznie nie wstawał. No ten jeszcze chodził, ale już właśnie tak jak mówię, taki kulawy był. Więc dla własnego spokoju postanowiliśmy go no po prostu sprzedać wcześniej. No a poza tym tutaj wszystko raczej w dalszym ciągu jest bez zmian. Ta grupa, która jest teraz do sprzedania, będzie do sprzedania za jakieś 2-3 miesiące pewnie. Dobra, bierzemy długopis. Także jak nie ma dużo tego makaronu, to to już szybciutko idzie. W sumie nawet nie makaronu, bo to kurczę sam sos do makaronu.
Jeżeli chodzi o bielenie, bo tak te ściany wyglądają jak wyglądają, no to połowa obory była bielona teraz wiosną, jak uruchamialiśmy, w sumie to zimą. Jak były kojce uruchamiane. Natomiast całość wybielić to chyba w przyszłym roku się wybieli po którejś sprzedaży. Tak żeby właśnie można było bielić ten wolny kojec. Tak żeby raz na ruski rok chlapnąć farbą, to się zdezynfekuje trochę, to się trochę rozjaśni. W sumie są takie bielarki, widziałem na alledrogo.pl. Coś koło tysiaka chyba kosztuje. Tylko nie wiem, jak to się sprawuje w sumie. Bo jak już by miał takie większe kawałki bielić, to faktycznie pędzelkiem to trochę by trwało. Ale z kolei jak po jednym kojcu będziemy bielić, to i pędzelkiem można. Ale to temat na później. Zmiana długopisu. I taka to gówniana robota. Co on teraz zrobił?
Cicho. Dobra, tu będzie barierka, to tak nie musi być dużo. Aby przegrody się dało zamknąć, to resztę one sobie już same rozścielą.
Nagrywasz?
Tak.
To pokaż Państwu, w jakich butach przyszłeś gnój wyrzucać.
W odpowiednich. Widziałem asów, co w Japonkach gnój wyrzucali, kurczę, na YouTubie, także...
Idziemy z buty do głosu.
No i jedziemy z pierwszym transportem, w sumie takim niepełnym, bo tam z środka to za wiele właśnie tego nie było, zresztą mówiłem. Tato właśnie tam kończył skręcać przegrody, więc pewnie teraz będzie te byki wpuszczał. My tutaj szybko obrócimy. Wyrzucamy na jęczmionkę. Tutaj gdzie był jęczmień, nie pcham się tam, gdzie wyrzucaliśmy w pole do tej pory, tam na ten kawałek z pszenicą, co jeżdżę na środek pola, na taką górkę wysypywać. No tam już pszenica niebawem do zbioru będzie, więc już się nie pcham, nie jeżdżę po tym. Tutaj sobie zaczniemy też pryzmę składować. Pomału w okolicy już pierwsze uprawki się ruszają. Już niektóre ściernie potalerzowane, zgruberowane. Także niebawem też i tutaj trzeba będzie podpiąć gruberka i to ruszyć. Właśnie zostały nam tutaj jeszcze te baloty, dwa rozwalone. Tu jest jeden i gdzieś tam w polu dalej jest drugi.
Myłem wczoraj szyby lusterka, zapomniałem sobie te lusterka od razu, kurczę, ustawić, bo widzę, <coughs> że przestawiłem. Żeś się najadł kurzu z jęczmienia i będzie mnie teraz gryzło. No, także pierwszy kurs zrobiony. Tutaj to, co na początku mówiłem o tej słomie, że wam na koniec powiem, to powiem teraz. Najwyżej tutaj wstawię urywek z poprzedniego odcinka. No to jest, kurczę, zbite porządnie. Nie ma co gadać. Jak te baloty wyglądały? Tutaj chodzi mi właśnie o te bale, które kończył nam ten drugi znajomy, który tu kończył presować, no bo jedna prasa nie dała rady, to przyjechał inny usługodawca, no i zbił takie baliki, co się dowiedzieliśmy, że te bale jeszcze nie są takie, jak być powinny, bo one mogą być jeszcze bardziej zbite. To już w ogóle, kurczę, tutaj wyjdzie 10 balotów z hektara, jak on będzie takie dogniatał. No i dowiedzieliśmy się, że pokosy mieliśmy za słabe, bo ta prasa lubi, żeby ten materiał był podawany równomiernie i w dużych ilościach. Tutaj jak jęczmień leżał, to tato czasami na 3/4 kosy brał. Także tej słomy na pokosie za dużo nie leżało i tutaj właśnie ten usługodawca mówi, że dobrze by było, jakby te pokosy były lepsze, to on wtedy może właśnie i szybciej jechać, bo ten materiał po prostu wchodzi w tą prasę. I coś koło 20 na godzinę chyba wtedy nawet zapiernicza z tą presą. Zresztą mam nadzieję, że uda się to nagrać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i właśnie już tutaj jesteśmy dogadani na całe żniwa z nim, także tą dużą nową prasą John Deere'a będzie u nas zwijał wszystką słomę, co mnie bardzo cieszy. Także tutaj pod tym względem nam się naprawdę trafiło, bo raz, że fajną prasą będzie to zwijane, czyli porządne baliki. Dwa, w przystępnej cenie, trzy, słomę od sąsiadów mamy za darmo. Także tutaj jesteśmy na wygranej pozycji, to znaczy słomę od sąsiadów za darmo. Po prostu, żeby im to z pola sprzątnąć, bo no bo takie Tak chcą, żeby im to posprzątać, no to czemu mamy tego nie zrobić? Tutaj widziałem, jakie były komentarze, jak mówiłem o tym w poprzednim filmie, nie mnie oceniać, tak sobie gospodarują. Skoro możemy wziąć słomę, to bierzemy, tym bardziej właśnie, że tak się teraz fajnie trafiło. No, także to chciałem o tej słomie właśnie dopowiedzieć. I śmigamy z powrotem na podwórko, zaczynamy wywalać od byczków teraz z podwiaty tam na zewnątrz. Droga wolna. I heja. Także widzimy się później, bo tutaj już w sumie procedura była pokazywana nieraz. W dalszym ciągu wygląda to tak samo. Także jest prawdopodobne, że ładujemy już ostatnią przyczepę, aby to zebrać tutaj od angusów i będzie dobrze. Natomiast tutaj już nie będziemy wybierać, bo tutaj jest tylko tych trzech, one robią mało gnoju, więc po prostu tylko im się tutaj więcej pościeli. No a zbierzemy właśnie jeszcze tą resztówkę od angusów i ścielimy. Łóżko krokodyl, szerokość 1,20 m. Jak do capka i na nasze potrzeby to się spisuje. Wiadomo, jest trochę węższy niż szerokość ciągnika, no ale jakoś można podjechać, zajechać. Także nie jest najgorzej. No i tutaj też mała zmiana planów, bo początkowo myślałem, że po prostu się to wsypie, ale w sumie skoro i tak kolejną te dwa baloty rozwalone mamy przywieźć z pola i je też gdzieś wywalić, to już dowalimy to do tej kupy i sobie stąd będziemy później ścielić ręcznie tutaj im. Natomiast teraz wrzucimy dwa baloty I się rozścieli te spresowane już. A to na spokojnie z czasem się będzie tutaj właśnie im wrzucać. A jak się nie da dojechać samą łyżką do ściany czy do murku, to jest Radek z widłami. I proszę bardzo, jest odgarnięte, posprzątane. Gra i trąbi, zespół kombi. Dobra, kończymy, widzimy się później. Fajnie, że się nagadałem do wyłączonej kamery. Dobra, wywalę to i w drodze powrotnej wam powiem jeszcze raz to, co przed chwilą gadałem sam do siebie w ciągniku. No to mam kolejny transport wyrzucony. Tam będzie jeszcze chyba jedna niecała przyczepa. Myślałem, że to jest ostatnia, ale zostało nam pod wiatą jeszcze parę łyżek. No i dorzucimy jeszcze takie właśnie odpadki jakieś ze stołu paszowego, śmieci takie. A przed chwilą sam do siebie opowiadałem wam, że w tym roku na jakieś rekordowe plony to raczej nie liczymy. Co będzie, to będzie. Chociaż jęczmień jak na te warunki nie był najgorszy. 6,5 tony dało. Zobaczymy, jak będzie pszenica sypać. Tutaj jest nasza pszeniczka. Trochę miotłą zawaliło, mimo że było pryskane. Ale gdzieś zarąbało. No trudno. Tutaj widzę, że miejscami gdzieś ta słoma jeszcze zielonkawa jest. Ale myślę, że tydzień, półtora i ona będzie do cięcia już. Także zobaczymy, jak ten plon się uda. Tak jak mówię, na jakieś rekordy się nie nastawiamy. Co będzie, to będzie. I tutaj mówiłem jeszcze odnośnie tej słomy, co to tam parę minut temu na filmie słyszeliście. Ale tornado z kurzu tam się zrobiło. Ale pociągło słomę do góry. To, co przed chwilą słyszeliście odnośnie tej właśnie słomy, co to nam znajomy ma presować, no to chciałbym zaznaczyć, że to jest sytuacja na ten moment, na dzisiaj. I mam nadzieję, że się nie rozmyśli i że faktycznie dojdzie to do skutku. Dlatego też tutaj o tej koleżeńskiej cenie niby mówiłem. No a ta właśnie cena to dlatego taka, że w tamtym roku pytaliśmy się też właśnie tych chłopaków, którzy będą teraz u nas presować, czy by nam zwinęli. No niestety nie mieli czasu, bo mają też swoje duże gospodarstwo. No i z reguły oni tam u siebie tylko pracują. To jest to samo gospodarstwo, gdzie ja tam kukurydzę woziłem. Był z tego odcinek.
Więc oni raczej właśnie tak zajęci swoją pracą i tutaj też się nie dziwię, bo w sumie to, co trzeba zrobić u siebie, to jest najważniejsze, potem usługi ewentualnie. Także oni jakąś tam, kurczę, firmą usługową nie są i podejrzewam, że nas tak zahaczą po prostu przy okazji. Zresztą tutaj też nie wiem, jak jest dokładnie, nie chcę tutaj się w czyimś imieniu wypowiadać, ale podejrzewam, że tak może być. No i właśnie tak jak mówię, fajnie jakby to się udało zrealizować, bo naprawdę będzie to konkret robota, jeżeli chodzi o te baloty. No i to w sumie chciałem dopowiedzieć. Jeszcze się zastanawiamy, czy przypadkiem nie będziemy tych pokosów po forschritcie grabić z dwóch pokosów na jeden pokos. Właśnie z tego, co tutaj ten usługodawca mówił odnośnie belowania, że lepiej jak na pokosie jest więcej słomy, bo wtedy ma co podawać i te baloty mogą być naprawdę dobite. No zobaczymy, jak sytuacja będzie wyglądać, jak te pokosy będą przede wszystkim wyglądać. Także jesteśmy na ten moment dobrej myśli. Fajnie, że to wszystko tak się w tym roku ze sobą potoczyło. Mam nadzieję, że nie będzie przypału, tak jak to było teraz. I że tej słomy tego roku nam nie braknie, że ten zapas będzie. No, także widzimy się na polu, jak będziemy ładować. Tutaj szefu już czeka. No i właśnie wysypałem ostatnią przyczepę z gnojem. I ostatnie zadanie na ten odcinek to właśnie zbieramy luzem pozostałości po tych dwóch niespresowanych balotach. Tam jest drugi, zaraz po niego też podjedziemy. No szkoda słomy, wiadomo, jakby to miało zostać. Tamto, co mamy teraz wyrzucone pod wiatą, plus to, co teraz tutaj te dwa baloty, co dowieziemy, no to tydzień ścielenia to jest lekko, jak nie lepiej. Tak więc no kurczę, biorąc pod uwagę, że rok ma 52 tygodnie, to ponad tydzień to nie takie byle co, więc każda ilość słomy się przyda. Lepiej, żeby został zapas, niż żeby wyszło tak jak w tym roku. Choć jak wyjdzie w tym roku, jak wyszło w tamtym roku, w sensie, no wiadomo, w ubiegłe żniwa za mało słomy zostawiliśmy. A jak wyjdzie teraz, no to mam nadzieję, że na plus, że jednak ten zapas będzie trochę większy. Także mieliśmy właśnie ścielić tym, co jest wyrzucone pod wiatą, ale wzięliśmy dwa baloty, wrzuciliśmy do środka i byczki już tam biegają, to za chwilę przyjadę na gospodarstwo, to wam też pokażę. No a tutaj co? No zbieramy. Ile się da, to tyle się zbierze.
Dobra, to jeszcze tego tutaj wrzucamy. Widzimy się na gospodarstwie. Mam nadzieję, że mi tej słomy nie zdmuchnie. Ostatnio jak ładowaliśmy, to tutaj trochę za pleczem jechałem. A teraz śmignę drogą. Mam nadzieję, że z jakimiś kurczę dużymi tirami się nie będę mijał i że nie pójdzie wszystko w pole. To będzie szybka akcja, jak to się mówi. No, nawet tak nie pogubiłem. Szefu trochę łyżką ubił. Także jest git. Teraz tutaj im pierdykniemy. Coś takiego. <laughs> Ryje ciekawskie wyszły wszystkie. O, tutaj taki trochę skansen. Ale jeszcze działa oczywiście. Dobra. W tym odcinku byłoby na tyle. Co będzie w kolejnym, nie wiem, ale serdecznie na niego zapraszam. Tymczasem dziękuję za uwagę, za to, że tutaj wpadliście. Chwilę czasu poświęciliście, żeby to obejrzeć. I co? Widzimy się w kolejnym filmie. Dzięki, do następnego. Cześć!